Częstość kołowa drgań takiego wahadła wynosi w przybliżeniu pierwiastek z G przez L. Słowo oblicz tutaj średnio pasuje, może bardziej oszacuj, skoro nie mam ścisłego wzoru, a tylko przybliżony. Omega rozpiszę, bo w zadaniu nie jest mowa o częstości kołowej, tylko o okresie. I przejdę do równości, bo nie umiem tych falek pisać. Jeśli wychylenie wahadła z położenia równowagi jest bardzo, bardzo małe, to pisząc tutaj równa się nie popełniam bardzo dużego błędu. To dalej jest przybliżenie, wiadomo, ale w miarę dokładne. Okres to 2pi pierwiastek z L przez G. Ten wzór jest wyprowadzony w układzie inercjalnym. Innymi słowy, wahadełko było związane z ciałem, które nie ma przyspieszenia. Wydawało mi się, że jest w miarę oczywiste, że trzeba będzie go lekko zmodyfikować i w przypadku windy przyspieszającej w górę tutaj dodać A, w przypadku windy przyspieszającej w dół tutaj odjąć A. Ostatnie zajęcia z dziećmi pokazały mi, że niesłusznie mi się wydawało, to wcale nie jest oczywiste, więc wezmę do wyjaśnię. Jak krowie na rowie. Czemu raz tu dodam A, a czemu raz odejmę. Winda. Nitka. To od wahadła matematycznego. Kulka. Również od wahadła matematycznego. Traktujemy jako punkt materialny. To jest winda, która jedzie ze stałą szybkością. Może też stać, wtedy nadal ma stałą szybkość, zerową. To będzie winda przyspieszająca w górę. To będzie winda przyspieszająca w dół. Wahadło jest w położeniu równowagi. Gdyby je wytrącić z położenia równowagi, będzie do niego wracać pod wpływem siły ciężkości. W przyspieszającej windzie siła ciężkości na kulkę też będzie działać, wiadomka. Namaluję też wektory przyspieszenia. Ta winda przyspiesza w górę, ta winda przyspiesza w dół. Wyprowadzając ten wzór w tym układzie odniesienia, w którym działa siła ciężkości równa mg, mogę przypuszczać, że to G bierze się z siły ciężkości, bo to dzięki niej to wahadło w ogóle drga, wychylone z położenia równowagi wraca do niego. Zapiszę to tutaj. Q równe mg. Te dwie sytuacje omówię z perspektywy układu nieinercjalnego. Gdybym układ odniesienia związał z windą, czyli z ciałem, które ma przyspieszenie, to taki układ będzie układem nieinercjalnym, czyli będzie w nim działać siła bezwładności. W windzie ruszającej w górę siła bezwładności wciska ludzi w podłogę. Rysuję tą siłę. W windzie ruszającej w dół siła bezwładności działa w drugą stronę. Znowu ją rysuję. W czasie wyprowadzania tego wzoru w układzie inercjalnym siła, która powodowała powrót do położenia równowagi, to siła ciężkości. Tutaj siła, która będzie powodować, że to wraca do położenia równowagi, to będzie suma siły ciężkości i siły bezwładności.
Tutaj to będzie różnica tych dwóch sił. Skoro w czasie wyprowadzania tego wzoru gdzieś poszła sobie masa, to można zgadywać, że w układzie nieinercjalnym podczas wyprowadzania analogicznego wzoru też masa się skróci. Patrzę, co stoi przy masie. Tutaj to było G, tutaj jest G dodać A, więc po prostu wezmę ten wzór i zamiast G wpiszę G dodać A. Tutaj z kolei wezmę ten sam wzór i zamiast G wpiszę G odjąć A. To będzie działać. Mam nadzieję, że coś z tego rozumiecie. Nie jestem zachwycony tym wyjaśnieniem, ale akurat mi nie przyszło do głowy, jak to powiedzieć prościej. Można jeszcze zrobić weryfikację. Zastanowić się, jaki powinien być okres drgań wahadła w windzie, która się urwała. Czyli w takiej, która spada swobodnie. Jej przyspieszenie jest równe G. Wtedy siła ciężkości jest równa mg i siła bezwładności również równa mg, czyli nie ma żadnej siły, która by powodowała powrót wahadła do położenia równowagi, nic go nie ściąga na dół. Siły na nie działające się równoważą, czyli ono w ogóle nie będzie się wahać. Okres powinien nie wyjść ze wzoru. I sprawdzę, czy ten wzór z G odjąć A będzie dawał sensowny wynik. Okres drgań tutaj. W spadającej swobodnie windzie A jest równe G, czyli mam dzielenie przez 0, kupa, nie ma okresu. Spodziewałem się tego. To dla porządku jeszcze zapiszę wzór na okres tutaj. No i to tyle. Podowyjaśniałem, co tu w ogóle trzeba zrobić. Oblicz wartość przyspieszenia A. Okres drgań tego wahadła wydłużył się o 8%. No dobra. Oznaczmy tę sytuację jakoś. Niech to będzie 1, to 2. Mogę zapisać, że T2 jest o 8% dłuższy niż T1. Wzory na T1 i T2 są dosyć podobne, więc korzystnie będzie zapisać ich stosunek. Chyba się będzie wygodnie skracać wtedy. Ich stosunek jest równy 1,08 pod warunkiem, że będzie to T2 do T1. Czy ja muszę to 2pi przepisywać? Nie muszę, widać, że się skróci. Czyli to tutaj pod pierwiastkiem podzielę przez to tutaj. Żeby nie pisać ułamków piętrowych, to po prostu wezmę i to tutaj pomnożę razy odwrotność tego. Tak można. To jest pod pierwiastkiem i odwrotność tego se skracam, bo mogę. Przepisuję to zostało. 1,08 to G dodać A, G odjąć A. Kwadratuję obustronnie.
Mnożę na krzyż. Po Bożemu. Sataniści muszą mi wybaczyć. Wyrazy z G na lewo rzucę. G będzie wspólnym czynnikiem. A po prawej A będzie wspólnym czynnikiem. Będę miał jedynkę stąd, dodać 1,08 kwadrat stąd. Pozostało mi podzielić przez to, co stoi przy A, żeby dostać wzór na A. I to wychodzi 0,8 metra na sekundę kwadrat. Albo w przybliżeniu do dwóch cyfr znaczących 0,77 metra na sekundę kwadrat. Ale ile cyfr znaczących ma mieć ten wynik, to nie chce mi się myśleć. 8,2. Jeśli zmniejszymy o połowę amplitudę drgań wahadła matematycznego, to częstotliwość tych drgań... Byłoby grzecznie, jakby pytali o okres. Tu była mowa o okresie, więc tutaj też. W każdym razie widzę, że okres od amplitudy nie zależy. Niezależnie od tego, czy są drgania w układzie inercjalnym, czy w nieinercjalnym. Tu nie ma amplitudy. Więc obstawiałbym, patrząc tylko na wzór, że B. Natomiast energia tych drgań wzrośnie. Bo jeśli zwiększę amplitudę, czyli wychylę to z położenia równowagi bardziej, to podniosę to wyżej, zwiększę energię potencjalną. Po prostu wychylając bardziej, wpompowuję w układ więcej dżuli, wykonuję większą pracę wychylając i ta energia później siedzi w drganiach. Czyli energia drgań wzrośnie, jeśli wychylę bardziej, bo w przypadku wahadła matematycznego wychylenie bardziej oznacza podniesienie wyżej, zwiększenie energii potencjalnej. No i tak bym to widział. To jest zadanie na, ja wiem, 3 minuty, może 5. Wyszło mi trochę dłużej, bo próbowałem to jakoś wyjaśnić. Dowiedziałem się ostatnio, że zrobiło się już na tyle ciepło, że emisje dwutlenku węgla z dodatkowych pożarów lasów stały się znaczącym ułamkiem całkowitych antropogenicznych emisji. Jeszcze trochę w tą stronę i ludzkość będzie mogła zupełnie zaprzestać spalania paliw kopalnych, a planeta i tak będzie dalej ogrzewać się sama. Zajebiście, kurwa.